Dwie różnice między tymi obrazkami. Obrazki. Uuu, dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
Czy udało się tutaj nami- namierzyć dwie różnice, proszę pani?
Tak, słucham.
Takie zdjęcia. Czwórka.
Nie rozumiem.
Yy, proszę pani, no dwie różnice są w takiej tej zagadce w tej chwili, która jest na ekranie. Czy widzi pani może je?
Niech mi pani głowy nie zawraca.
Mhm, coś chyba żeśmy się...
Ay, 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 ay.
Yy,
Trzymam za was kciuki. Mocno. I nie przeszkadza mi nawet to, że dzisiaj śmierdzi w studio. Słuchajcie, naprawdę kamerzysta bąki puszcza. Śmierdzi po prostu. Nie idzie wytrzymać. Najadł się fasoli, słuchajcie. I teraz ja cierpię. Nie przeszkadza mi to w niczym. Mam nadzieję, że tutaj nie przewrócę się w momencie, nie zasnę z tego smrodu. No dobrze, moi drodzy, trzymam kciuki i jak zrobię się zielona, to nie znaczy, że jestem zła na was, tylko że jest mi słabo. Ale jeszcze jest dobrze, słuchajcie, jeszcze wytrzymuję. Małymi porcjami oddycham.
Zmęczeni, senni, a to dopiero środek tygodnia, więc jeszcze sporo obowiązków i spraw przed nami. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Halo?
Witam, jaka odpowiedź?
Y, odpowiedź to będzie y, lama, tylko że bez...
Lama, tylko że bez A, no.
mam nadzieję, że większa kwota, no to jednak, o proszę, od razu telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam takie słowo popularne w takiej jednej strasznej sekcie i to słowo to będzie amen.
I. <laughs> Wie pan co? Yy, dobrze pan to ułożył. Dobrze pan to ułożył i zapisuję pana odpowiedź na tablicy, bo nie jest to odpowiedź z koperty, ale rzeczywiście no jest to na pewno bardzo popularne słowo.
Na. Także spróbujcie. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Dzień dobry. Pokaż mi swoje cycki.
Oj, chłopcze, to nie tędy droga, nie tędy droga. Poćwicz jeszcze zwracanie się do kobiet, bo takim sposobem to możesz coś takiego oglądać tylko w gazecie albo w internecie.
Że kończymy. Dzień dobry, jako odpowiedź?
Słucham.
Witam pana gorąco. Zagadkowa jedynka. Czy ma pan to imię do zagadki?
Ja, proszę panią, dzwonię do tego podać nazwiska, wy mi mówicie o pająkach. Jaka to jest sprawa? Ja odpowiadam na telewizor. Chodzi o imienie odpowiadać.
Tak, tak, proszę pana, ale teraz jest pan na antenie. Czy ma pan propozycję do zagadki?
Teraz dziękuję bardzo.
Ay, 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 ay.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka będzie odpowiedź?
Ja uważam, że to jest Etiopia. Dzień dobry.
Etopia. dziewięć liter, E, T, O, P, I, A to sześć liter. No słuchajcie, ja powtarzałam tyle razy, prawda, że aż wydawało mi się, że mówię to zbyt często, że wszystkie dziewięć liter, wszystkie są na ekranie, że nie wybieramy sobie kilku.
W kuchni. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Szanowna pani, w kuchni jest kutas.
Szanowny panie, nie wiem, co pan robi w kuchni, <laughs> ale mnie to nie interesuje, a tym bardziej, co pan w tej kuchni ma. Halo, halo? Dobry wieczór. Halo, halo? Proszę tam przyłożyć słuchawkę do ucha. Halo, halo? Trzy.
No?
A, no, w szafie na K?
Kto mówi?
Ewa z programu Zagadkowa Noc. Czy zna pan odpowiedź? W szafie na literkę K?
No?
To słucham.
No co robisz teraz?
Słucham?
Co robisz?
Więc mam nadzieję, że już do końca programu te błędy się nie powtórzą. Moi drodzy, zagadka rozgrzewkowa, zagadka, którą moglibyśmy rozwiązać z pierwszym telefonem. Ale może uda się teraz. Dzień dobry, jaka odpowiedź?
Halo?
No, jaka odpowiedź? Szybciutko.
Jaka odpowiedź?
Mhm.
Jak to mi się powiedz była? Kabanos.
Kabanos! Bardzo dobry pomysł, ale aż tyle osób e, musiało kombinować nad kabanosem. Kabanos to jest bardzo dobra...
Urlop. Cała masa ludzi choćby na weekend jedzie, także jest was niewiele, wykorzystajcie to. Proszę bardzo, jaka odpowiedź?
Dzień dobry, dzieciorób.
No, nie powiedziałabym, że to jest dowód. <laughs> To chyba raczej wydatki się z tym wiążą bardziej niż zarobki.
Niestety, jak zwykle, na żywo, a prawie w pół do piątej. Dzień dobry. Halo?
Halo?
Witam serdecznie. Jaka będzie odpowiedź?
Y, kutas.
<laughs>
Ay, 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 ay.
No proszę pana, no taki zawód pan wykonuje naprawdę.
Ay, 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 ay.
Poza tym, z tego co ja wiem, a nie powtórzę, bo brzydkich wyrazów nie powtarzam, tam jest literka A.
Nie zawsze jest tak, że pomysł przyjdzie akurat do głowy. Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo, halo? Halo?
Halo?
Witam, jaka odpowiedź?
Witam, jaka odpowiedź?
Umrzecie, skurwysyny.
Aha, rozmawiam.
Już myślałam, że rozmawiam sama ze sobą i szczerze mówiąc, po tym, <laughs> po tym co usłyszałam, to w zasadzie wolałabym porozmawiać jednak sama ze sobą.
Ktoś wstał, uf, ktoś wstał, dzień dobry.
Wstałem. Dzień dobry, ale się cieszę, że w końcu jestem w telewizji.
A ja też się ogromnie cieszę i pozdrawiam. Jakie będzie to hasło?
Kabareton.
No nie, kabareton, no nie kabareton, mówiłam, że kilka liter wybieramy, dlatego jest koperta.
Jest tam słowo, którego jeszcze nie usłyszałam. Może teraz? Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Halo?
Proszę o odpowiedź. Poproszę o odpowiedź.
Oj, teraz, no, no jak tam było tam.
Co, no, ma pan, ma pan słowo czy nie?
No mam, mam takie, mam, mam.
No słucham.
Momencik, momencik, a mogę chwileczkę? Mogę chwileczkę?
<laughs> Trzy chwile. Trzy,
Yy, no moment, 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 momencik, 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 momencik.
dwa,
Dwa.
jeden. Słuchajcie, no ja regularnie powtarzam, że to nie może być tak, że wybieramy numer do studia, a potem na przykład <laughs> przez resztę programu zastanawiamy się, jakie to może być hasło, jaka to może być odpowiedź, bo nie damy szansy tym samym komuś innemu.
Wielkimi milowymi krokami zbliżyliśmy się, mam nadzieję, do odpowiedzi z koperty. Dzień dobry, jaka to będzie odpowiedź?
To znowu ja, ja jestem od kabaretu i, i, i tak. I teraz naprawdę y, praca zobowiązuje, za dwie godziny muszę być w pracy, czyli mówię beton.
Beton, och jej, tak strasznie chciałabym panu zapłacić, bo skoro pan za dwie godziny musi być w pracy i coś z tym betonem, to pewnie ciężka ta praca.
Czy ktoś jeszcze ma jakiś pomysł? Proszę Państwa, naprawdę to, co jest w kopercie, jest proste. Posłuchajmy, bo może się udało. Dzień dobry, proszę bardzo. Halo? Proszę, proszę bardzo, co, coś białego, co może być?
Halo?
Co białego, proszę pana?
Dzień dobry bardzo. To coś białego to może będzie... E, sperma?
Tak coś czułam, że pan tutaj <laughs> zmierza.
Przecież rozumiana inaczej i to jest doskonała propozycja. A może teraz? Dzień dobry, jaka odpowiedź?
Y, to ja znowu od betonu, za dwie godziny do pracy, ale to nie jest ciężka praca.
No, no, no.
Od razu mówię hasło. Jest to krab.
Jeszcze raz?
Krab.
Ach, krab. Mogłoby być. No nie, nie, jeszcze nie, muszę zapisać, ale bardzo fajny pomysł.
No, nie mogę powiedzieć, że zaczęliśmy jakoś spektakularnie, no ale dobrze, mam nadzieję, że kolejny telefon będzie telefonem dotyczącym zagadki. Ma ktoś inny szansę. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
E, surogatka.
Na M.
Słuchajcie.
Trafiły. Dzień dobry, jaka odpowiedź?
Myślałem długo, myślałem i wychodzi mi to, co najbardziej lubię. Baton.
Baton! Brawo, no szkoda, szkoda. Ja wiem, że to o tej porze przychodzi do głowy, prawda? Jest prawie piąta nad ranem. E, budzi nam się system trawienny, no i taki mężczyzna prawdziwy, to by sobie takiego batonika pewnie teraz zjadł. No niestety nie. Kwadrans po czwartej. Jest kolejny telefon. Jaka odpowiedź?
Halo?
Halo? Witam w zagadkowej jedynce. Czy zna pan odpowiedź?
Halo? Halo?
Halo, halo, słuchamy.
Tak?
Poproszę o to imię.
Albym cię, Justyna, przeruchał.
Słuchajcie, no wiecie co, proszę pana. No dorosły człowiek, dorosły mężczyzna i takie rzeczy na antenie telewizji polskiej.
Bardzo dobra oferta za proste hasło. Także jeżeli... Dobry wieczór. Jaka odpowiedź?
Yy,
Poproszę odpowiedź.
katorka.
Jeszcze raz?
Yy, katora.
Proszę powtórzyć. Jeszcze raz.
Katorka.
Jak?
Lokator.
Dobrze, lokator. To nie jest odpowiedź. To nie jest odpowiedź z koperty. Ależ pan tu kombinował, kombinował jak koń pod górkę. Zmieniał pan tę wersję.